Witam serdecznie. Lata dziewięćdziesiąte. Kupiłem taką książkę z kolegi Zdzisława Bieńkowskiego, Poradnik ultrakrótkofalowca S P sześć L B. E, wydanie w osiemdziesiątym ósmym roku. Był tam opisany taki transwerter na pasmo dwumetrowe. Wykonałem ten transwerter na pasmo dwumetrowe, ale zachęcony tym, że było to na jednej płycie, dość prosta konstrukcja, postanowiłem również wykonać na tej samej płycie, bazując transwerter na pasmo czterysta trzydzieści megaherców. E, różnica polegała tylko na tym, że tutaj ta płyta główna, która jest, e, rysunek płytki został taki sam, e, elementy w osiemdziesięciu procentach też same, sprzężenie między obwodami rezonansowymi oczywiście mniejsze i zupełnie inne obwody, jeżeli chodzi o nawinięcie w kolektorach czy w drenach tranzystorów ilości zwoi. Na pasmo czterysta trzydzieści mega przyszły linie długie z bardzo małymi pojemnościami do uzyskania rezonansu. Tam na pasmo dwumetrowe trymery dwadzieścia dwa piko, u mnie tam maksymalnie do piko dziesięć. No tutaj podają, że sygnał heterodyny sto szesnaście dla pasma dwumetrowego. Ja zbudowałem takie tam powielacze, które dały sygnał czterysta dwa megaherce plus um, pasmo dwadzieścia osiem, bo z takiego transceivera K F-owego to było sterowane, dawało częstotliwość czterysta trzydzieści mega. Tutaj szczególnie podziękowania dla nieżyjącego kolegi już S P trzy Józef Maria Zygmunt, bo kolega Antoni z Poznania wybitnie pomógł w konstrukcji tego urządzenia. Tak to wygląda. Niewielka skrzynka. Z tyłu gniazda bezpieczników, sterowanie, wejście dwadzieścia osiem, wyjście U K F. Tak, zdejmę obudowę. Zacznę może od stopnia mocy. Radziecki tranzystor. Radziecki tranzystor w stopniu mocy o symbolu dwa T dziewięćset trzynaście i długie linie paskowe. Nie daje to dużej mocy, <clears throat> około półtorej wata. A to już jest stopień wyjściowy nadajnika. Tego na tej płytce nie było. <clears throat> Było to dorabiane tutaj. Także sam tranzystor. Zachodnie tranzystory w, w obecnym, w, wtedy w tamtym czasie były bardzo drogie, niedostępne. I linia długa tutaj jedna i druga, plus pojemności strojące. Tak to wygląda. Natomiast otworzę i pokażę, jak będzie wyglądał sam układ Tak, tak jak pokazałem tam na rysunku poglądowym, tutaj te obwody rezonansowe z pasma sto czterdzieści cztery megahercy zostały zastąpione liniami długimi. Ktoś, kto się interesuje U K F-em, będzie wiedział, o co chodzi. Tak, tutaj na MOSFETach jednym tutaj i drugim tutaj wzmacniacz i oczywiście linie długie. E, również mieszacz, tu dwadzieścia osiem megaherców z tego wychodzi i stopień końcowy, taki mini driver, tutaj nie wiem, dwieście miliwatów, to chyba góra na te pasmo czterysta trzydzieści megaherców. <clears throat> E, tak to wygląda, jeżeli chodzi o konstrukcję. No i tutaj oczywiście w tych puszkach, ja już nie będę tego otwierał, układ generatora, który dawał <clears throat> po powieleniu e, zakres czterysta dwa megaherce. To się mieszało z tym pasmem dwadzieścia osiem megaherców i dawało rezultat, można było nadawać. Do tego transwertera zbudowałem wzmacniacz lampowy. Udało się na tym zrobić trochę łączności. Niezbyt dużo, ponieważ miałem dość duże tłumienie, jeżeli chodzi o kabel antenowy, ale nie wykonałeś, nie nadawałeś. Takie to były czasy. Dzisiaj jest prościej. Pozdrawiam.